No czekaj. Siema widzowie, dzisiaj gramy w 9 nocy w lesie. Tak, 9 nocy w lesie. Z Tymkiem.
Ja, Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Z Tymkiem i Fabinem. Mam nadzieję, że dobrze ich słyszycie.
Coco Jumbo.
O kurde, ty na chwilę z Robloxa mnie wywaliło.
Ej, dobra.
Dobra, ścinamy te drzewa.
Dobra, ja mam płotek.
To dobrze.
Będę być młotkiem.
No ścinajcie inne te drzewa.
Ja młotkiem będę ci bić, a nie szczerze.
To co, to jakiś update jest?
Nie. No z krzesłami.
Wygląda trochę inaczej.
Ty! Sadzonka lata w powietrzu.
Biega.
Dziękuję. Widzowie, dziękujemy za 69 wyświetleń pod ostatnim filmem.
Oh my god.
Widzowie, bo jeden film o hakerze się nie przesłał, nie wiem czemu. Ale może nam się uda coś jeszcze z tym zrobić.
No, bo jakiś haker tam niby, ale to był Seba.
No to... Nie, to nie byłem ja. Obiecuję, że to nie byłem ja.
Ale to było sas, bo dołączał, jak nasz kolega miał prywata. I miał prywata i dołączył na prywata, jak ten nasz kolega, który miał prywata,
Ale stary. Ale stary!
no on dołączył, no i go zablokował i potem znowu.
Stary, ja byłem... O, przysięgam na tego królika, co stoję przy nim, że to nie byłem ja.
Ajajaj, Coco Jumbo. A Fabi nie odzywa się.
What?
What?
Co?
My name is Sepson. What is that?
My name is nie, Seby imię to jest Sedes.
Okay.
My name is Coco Jumbo.
No my name is...
My name is Tymek.
Dobra. Dobra, tam.
I ogień.
Zabijajcie króliki i lecimy z tym.
Ja mam krzesło.
Dobrze. Króliczek! Ona się zbliża.
Wilk, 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 villager.
Właśnie chciałem powiedzieć villager, nie? Sas. To jest trochę sas. Fabi jest trochę sas.
Czemu?
Bo nie wiem czemu.
What?
A widzowie, ja mam 9 noc w lesie rangę tego, co ma młotek i mogę zabierać normalną kubkę.
Co to jest? Co to jest? Ej.
Co? Co wam jest? Jeleń przyszedł?
Seba,
Sami.
Co?
co to jest?
Ale co?
O.
Świetliki. Masz problem do świetlików?
Myślałem, że tu jest.
Masz problem do świetlików?
Nie.
No.
Mam problem do siebie.
O ty Koko Jumbo jeden.
Ej, Seba!
Co?
A podobno ten, jaki z Biedronek, ten cały Gabryś uderzył podobno twoją siostrę w oko.
Co kurwa? O, ja się z nim rozprawię zaraz.
No?
Jak skończymy film, to ja się z nim rozprawię.
Podobno twojej siostrze w oko dał.
O, to ja się z nim rozprawię, jak już skończymy ten film, to ja się z nim rozprawię.
No, I wiesz, jak ta siostra się darła? Twoja?
Tak? Kiedy?
No ostatnio w szkole, chyba wczoraj albo przedwczoraj.
Ja się z nim rozprawię po filmie.
Dobra.
Czy naprawdę wszyscy muszą zjadać te...
Jakiś nowy typek w tej szkole, jakiś Gabryś.
A to ja wiem jaki Gabryś.
Wiem, jakieś dwa typki, które były w szkole.
Z piątej. Z piątej. Z piątej.
A wiem, ten mały.
No. A gość ma przewalone, gość ma przewalone.
Wiesz, że ja jestem wyższy od niego.
Ale to ten na obiadach ją walnął.
A to ma przewalone, ma przewalone.
No bo i moja siostra mówiła, że jakiś Gabryś walnął na obiad.
Ej, Fabi, rób ognisko, rób ognisko.
Co mówisz?
Węgle mam.
A ciekawe, ile dzisiaj będzie wyświetleń.
No dobra. <laughs>
Mam nadzieję, że dużo widzowie. Raz ze sobą na pewno zrobię.
Ej, a może 1000?
To nie.
2 i 5000 lajków.
I tak 69 wyświetleń pod ostatnim filmikiem to jest dla nas mega dużo, bo my po prostu nagrywamy i gramy, więc na
Nie! Na jakimś, na kał było, kał, który trwał 4 sekundy, wiesz ile było wyświetleń?
300,
20 ileś.
nie, 320, bo teraz jestem na twoim kanale.
Ej, kto mi da trójząb stopy? No dzięki.
Ja mam. A to moje.
Eee, Selma!
A to było moje, ja sobie zdobyłem.
A ja znalazłem.
Masz problem? No proszę, no. No róbcie to ogień. O.
No dobrze!
Nie, ogień się wygasił!
No to ja ci mówiłem, żebyś Fabi robił.
Ogień się pali, a my nad... Znaczy ogień się już nie pali.
Gdzie się wszyscy U, I, I, A?
I...
Czekaj, niszczę drewno. Ogień się pali, a my nad mali.
Sorry widzowie za moje ADHD.
A kto idzie ze mną po skrzynkę?
Nie wiem.
No Fabi, chodź.
Nie ja.
Chodź, idziemy po skrzynkę. A my nadal tacy mali.
Weź, weź drewno, żeby ognisko się nie wygasiło.
Ogień się pali. A my... Ile tu drzewa jest? Ile tu drewna?
No ja widziałem takie 10 miliony razy takie coś, ale dobra.
Biję się z jakimś wilkiem, no i mam przesrane.
No to się bij. Żebyś wygrał.
<laughs>
Fabi, uciekaj! O.
No nie! Amadama Criminal.
Ja cię wezmę.
End. Po prostu end.
Ut! Edmarek!
Dobra, to ja sobie tak będę leżeć.
No ja zaraz pójdę po ciebie, Amadama Criminal.
Seba mi dał do worka.
No masz problem?
Nie.
No.
A to dobrze, że Seba to zrobi.
Nie, nie można brać Fabiego.
Co mi się stało?
Dobra, widzowie, zaraz będę, idę po Stitchu. Ja zaraz.
A na kryminal, kryminal, kryminal.
Seba, weź mi pomóż.
Dobra, ale widzowie.
A masz bandaż, gościu? No chyba nie.
Weź mi odwróć.
Tylko bandażami się da.
Wiem. A nie mocno.
No. No to mnie się nie pytaj.
No nie mogę.
<laughs>
Tylko uważaj, żeby jeleń na ciebie nie wpadł.
Nie wpadnie. Siema.
I'm criminal.
Amadama Criminal.
Zimowy biom! Tak, tak, tak. Dobrze.
Gołcik, każdy nasz goat. Gramy to nasz.
O nie.
Dobra, co tu? Dwie królicze stopy. Dwie takie. Czapka królicze stopy. Dobra, wiem.
No i handlarz przysiął. Dzisiaj.
Ale fajnie się w tym worku leży, powiem ci.
O, no bo kryminał.
O kurde. La, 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 kryminal, kryminal, kryminal. Widzę skrzynkę kryminal, kryminal, kryminal. Wiem, gdzie jest skrzynka kryminal, kryminal, kryminal. Mam bazę jakichś typków kryminal, kryminal, kryminal.
Seba! Seba! Seba!
Co kryminal, kryminal, kryminal.
Kiedy wrócisz na kanał Jajko Sebi?
Nigdy, bo już nie ma tego telefonu, na czym nagrywałem. <laughs> Jak nie oglądam. O. <laughs>
Oh!
Na wilk, wilk!
Mateo!
Mateo!
Mateo, bo sam zginiesz.
Mateo zginął.
Ja dednę zara. Ale nie dednę.
Znaczy naprawdę będę musiał dwóch przycie.
Powiedziałem, że fajnie się w tym worku leży.
O, krzesło. Ja PDD.
To nie moja wina, że jakiś kurysta i dwa winki mnie goniły.
<sighs>
Seba jest sam.
Do końca swojego życia. Nie, nie, bardzo się cieszę, nie? Bardzo się cieszę, co widzę. Jak ja przeżyję noc?
Seba, uratuj nas.
Postaram się, dropnie bandaż, to odrodzę Timka.
W tym worku nie chce mi się, jest dalej leży.
Seba, ty patrzysz na kamerkę?
Ja PD. Nie, nigdy nie patrzę, bo mi się to nudzi.
A chciałem coś pokazać widzom.
No to później pokażesz na końcu filmu. Chyba już zginiemy, bo nie mam, bo jestem głodny i już ginie. A.
No ej, dobra, to ja mam specjalną rękę dla nas.
Ciebie, ciebie, ciapa, ciapa, lubi, lubi, laba, laba.
Dobra, jeszcze raz.
Ja krzesło, kurde, miałem.
Kryminał.
Ja krzesło miałem.
Graj.
Dobra, napiszę do takiego jednego kolegi, z którym zrobimy dużo dni. Już robię, piszę.
Dobra, no to pokaż widzom.
A dobra, to ja muszę założyć tak maskę, bo nie mogę pokazywać twarzy.
Elu?
No Marcinik zda.
Tak,
Fabi, ale ty zasłoń, bo prawie ją.
Mogę. Nie wiem czemu nie mogę pokazywać twarzy. Więc.
Ja pier. No to pisz do tego ziomka.
Kiedy puszczasz koronka, dalej vivo janko, dalej, dalej, dalej.
Mogę coś im jeszcze pokazać?
Potem nalej drugi raz nam.
Mogę coś jeszcze pokazać?
No.
No dawaj.
No jest!
Jest już?
No jest, dawaj. Dobra, tyle, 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 tyle.
No, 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 twarzy nie pokazuję.
Tyle.
Pokazuję twarz na 10 sekund.
No, widzieliście?
Nie, błagam, nie.
<laughs> Chyba to się nagrało, ty muś.
No nie.
<laughs> Ale tam nic nie było widać, prawie, tylko takie rozmazane. Takie rozmazane było.
Mam nadzieję, że nie. Tak to mama mnie zabije.
Ale było.
Marcheweczka to witamin, kupeczka. Czemu Fabik sus się nie rusza? Bo się skibidi
To jest super sprawa. O, o, o.
O, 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 o.
Dobra. Dobra, widzę, to jest na razie tyle. Teraz będziemy robili odcinek z innej gry, więc za chwilę będziemy.